W poprzednim odcinku.
Ogólnie teraz to czuję smak wakacji.
O, no w końcu jesteście. Skrzydła chyba jeszcze mamy, nie odpadły. Co jest? Co się dzieje?
Jak ty do domu?
Nie no, ty...
O Jezu, wszyscy żyją?
No tak kurwa ledwo, ty pierdolnięty kurwa debilu.
No, sorry. Musiałem jakoś lądować.
Trzeba było się kurwa najpierw nauczyć obsługi.
No dobra, no.
Debil kurwa.
Ja chcę do domu.
Ty. A ty kim ty jesteś? Co ty tu robisz? Księżulek? Kapilara?
O kurwa.
Co jest?
Skąd ty się tu wziąłeś?
O, co ty tu robisz?
Co robi kapilara?
Bo kurwa, ja pierdolę, co on tu robi?
Panowie, idziemy mu najebać.
Nawet nie mam... A, no,
Dobra.
Kurwa najebka sroga.
nawet nie mam siły go gonić.
Idziemy, no.
Jakiś czas później.
O kurde, no trochę szkoda, że go Co? Michael, co ty tutaj robisz?
Siema, potrzebujecie podwózki? A nie, chwila, nie mam samochodu. A nie, chwila, to wy.
Co? Co ty tutaj w ogóle robisz?
Nie, nie wiem. Samolot leciał i się znalazł w wodzie. Nie wiem, co się stało.
Ale ty jesteś odklejony.
<laughs> No dobra, ale może jak się tutaj dostałeś, powiedz nam.
No tak jak reszta na skrzydle samolotu.
Na jakim skrzydle samolotu? Co?
No, na skrzydle samolotu po prostu.
To dlatego on się tak przechylał.
To dlatego był taki dziwny.
Ale... Czemu?
To dlatego nie miał lusterek.
Plus to, że kurwa ten zjeb nie umiał latać.
Co?
A i to dlatego był niedoważony z prawej
Czy może mi to ktoś wyjaśni?
Wytygowało.
strony.
Co robiłeś na skrzydle samolotu?
Leciałem.
A ty za kurwa kierownicą tego samolotu.
Dobra, ale kto wpadł na ten fenomenalny pomysł?
No może kurwa trochę ja, ale kurwa alkohol jest dla mnie ważniejszy. I musiałem wypić, a kurwa z hajsem średnio.
I co w związku z tym?
Hajsem średnio. Przypomnieć ci, jak wylecieli z roboty?
Czy chcesz mi powiedzieć, że ty im obiecałeś jakiś lot?
No kurwa tak.
Kapilarze i Michaelowi?
To znaczy kapilara to jest przypadek kurwa jebany, ale Michaelowi tak.
Jakim ty jesteś alkoholikiem, człowieku? Jakim ty jesteś... Nie mogę. Jaki alkoholik w ogóle z niego?
Dobra, kurwa spierdalaj, nie jestem żadnym alkoholikiem, kurwa. Stacja benzynowa to był bardzo dobry biznes, tylko ten kurwa cygan jebany mnie zwolnił.
Ej, ale to był dobry deal.
Ty się lepiej nie odzywaj.
Ta, ja jestem kurde papajem.
Wiesz co, Kulmek? Masz 5 sekund, żeby uciec. Jak nie, to zastrzelam cię jak w łagrach.
Kto to kurwa?
Dobra, wiesz co, kurwa, nie strasz, nie strasz, schowaj to kurwa gówno na wodę.
A, że ten. Nie znam się na tych przezwiskach.
Weź się, kurwa, naucz, lepiej daj mi, kurwa, flachę.
Wsadzę ci to w dupę i zrobię z tego karuzelę.
Dobra, poszukajcie jakiegoś schronienia, ja
Dobra, lepiej daj mi flachę, kurwa.
Może znajdźcie jakieś jedzenie właśnie.
postaram się ogarnąć ten samolot.
Jebany, kurwa, różowy cyganie.
Znajdźcie jakieś jedzenie, ja postaram się ogarnąć ten samolot.
Bredber, znajdź jakieś jedzenie, ja z Coolbike'iem idziemy szukać domu.
Co, kurwa? Ty jebany cwelu.
No chcesz na solo, frajerze?